Warszawa, sierpień tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego roku. Miasto leżało w gruzach, a powietrze było gęste od dymu i kurzu. W małym warsztacie na obrzeżach dzielnicy Praga dwudziestotrzyletni Tadeusz Kowalski wytarł zakrwawione dłonie w brudną szmatkę. Nie była to jego krew. Należała do rannego kuriera, którego ukrył w piwnicy zaledwie godzinę temu. Warsztat należał kiedyś do jego ojca, zanim Niemcy zabrali go podczas łapanki dwa lata wcześniej. Odkąd Tadeusz był sam, miejsce to stało się czymś więcej niż tylko punktem naprawy samochodów. Stało się schronieniem, punktem kontaktowym, miejscem, gdzie informacje przechodziły z rąk do rąk pod osłoną nocy. Tadeusz! Krzyknął z ulicy jego kuzyn Marek, wpadając przez drzwi z dziką paniką w oczach. Nadchodzą! Niemcy przeszukują każdy budynek. Serce Tadeusza zabiło szybciej. Spojrzał na otwór w podłodze prowadzący do piwnicy, gdzie kurier leżał nieprzytomny z raną postrzałową w ramieniu. Jeśli Niemcy go znajdą, obaj zginą. Pomóż mi, powiedział szybko, chwytając ciężką metalową płytę. Razem zasunęli ją nad otworem, a następnie Tadeusz rzucił na nią stos narzędzi i części samochodowych, tworząc pozory normalnego bałaganu warsztatowego. Zaledwie minutę później drzwi otworzyły się z impetem. Dwóch żołnierzy Wehrmacht weszło do środka, karabiny gotowe, oczy przeszukujące każdy kąt. Za nimi pojawił się oficer S S, wysoki i szczupły, z twardym wyrazem twarzy. Dokumenty, zażądał oficer po niemiecku. Tadeusz podał mu sfałszowane papiery pracy, które dostał od podziemia. Oficer przyjrzał im się uważnie, po czym spojrzał na Marka. A ten? Mój kuzyn. Pomaga mi w warsztacie, odpowiedział Tadeusz spokojnie, choć serce waliło mu w piersi jak młot. Oficer skinął głową, a żołnierze zaczęli przeszukiwać pomieszczenie. Przewracali skrzynki, kopali w stosy złomu, sprawdzali każdą skrytkę. Tadeusz obserwował ich z napięciem, modląc się w duchu, by nie odkryli piwnicy. Jeden z żołnierzy zatrzymał się przy stosie narzędzi leżących na metalowej płycie. Zaczął je przesuwać nogą, jakby wyczuwał coś nietypowego. Czym się tutaj zajmujesz? Zapytał oficer, odwracając uwagę od żołnierza. Naprawiam samochody, ciężarówki. Wszystko, co przyjdzie, odpowiedział Tadeusz. Ostatnio głównie dla wojska. Dla wojska? Tak. Wehrmacht czasem przysyła uszkodzone pojazdy. Naprawiam je szybko. Oficer zmrużył oczy, jakby oceniał prawdziwość jego słów. W końcu skinął głową.
Masz szczęście, że jesteś przydatny, ale uważaj. Jeśli ktoś cię złapie na pomaganiu partyzantom, nie będzie litości. Z tymi słowami oficer odwrócił się i wyszedł, a żołnierze podążyli za nim. Tadeusz i Marek wymienili spojrzenia, obaj wypuszczając powietrze z ulgą. To było zbyt blisko, wyszeptał Marek. Zawsze jest zbyt blisko, odpowiedział Tadeusz, odsuwając narzędzia i unosząc płytę. Zajrzał do piwnicy, gdzie kurier wciąż leżał nieprzytomny. Musimy go stąd wydostać, zanim wrócą. Następnego dnia przyszedł kontakt z Armii Krajowej. Był to starszy mężczyzna o imieniu Władysław, z twarzą poraną bliznami i oczami pełnymi zmęczenia. Mamy dla ciebie zadanie, powiedział cicho, rozglądając się, by upewnić się, że nikt nie słucha. Sowieci przekroczyli Wisłę, mają czołgi T trzydzieści cztery. Jeden z nich został uszkodzony w walce niedaleko stąd. Musisz go naprawić. Tadeusz zmarszczył brwi. Czołg? Nigdy nie naprawiałem czołgu. Nie masz wyboru. Jeśli Niemcy go znajdą pierwsi, użyją go przeciwko Sowietom. A jeśli Sowieci stracą ten czołg, nasza szansa na wyzwolenie osłabnie. Musisz to zrobić. Tadeusz westchnął. Wiedział, że nie ma innego wyjścia. Gdzie on jest? W lesie, trzy kilometry stąd. Załoga zginęła. Czołg ma uszkodzony silnik i gąsienicę. Niemcy prowadzą patrol co dwie godziny. Będziesz miał góra czterdzieści minut na naprawę. czterdzieści minut to niemożliwe. Dla ciebie nic nie jest niemożliwe, Tadeusz. Słyszałem o twoich umiejętnościach. Jeśli ktoś może to zrobić, to ty. Tej nocy Tadeusz leżał w łóżku, wpatrując się w sufit. Myślał o ojcu, o tym, jak uczył go wszystkiego o silnikach, przekładniach, hydraulice. Zawsze mówił, że prawdziwy mechanik nie potrzebuje dużo czasu, tylko zrozumienia maszyny. Maszyna to nie przeciwnik, mówił ojciec, to partner. Musisz wiedzieć, co ona czuje, co jej brakuje. Wtedy naprawa przychodzi sama. Tadeusz zamknął oczy. Wiedział, co musi zrobić. Wiedział też, że jeśli zawiedzie, może to być jego ostatni dzień życia. Bladym świtem następnego dnia Tadeusz, Marek i dwóch innych członków podziemia wyruszyli w stronę lasu. Nieśli ze sobą skrzynkę z narzędziami, części zamienne i prowiant. Każdy krok był ostrożny, niemieckie patrole były wszędzie, a jeden fałszywy ruch mógł ich zdradzić. Las był gęsty i wilgotny, pełen zapachu mchu i gnijących liści. Po dwudziestu minutach marszu dotarli do małej polany, gdzie stał czołg T trzydzieści cztery. Był masywny, stalowy, pokryty błotem i śladami po kulach. Gąsienica z prawej strony była zerwana, a z silnika wydobywał się smród spalonego oleju. Boże, wyszeptał Marek. To wygląda gorzej niż myślałem.
Tadeusz podszedł bliżej, położył dłoń na zimnej stali. Czuł wibrację, echo ostatniej bitwy, jakby czołg wciąż żył, ale ledwo oddychał. Pomóżcie mi otworzyć właz, powiedział. Wspólnymi siłami podnieśli ciężką pokrywę i Tadeusz wspiął się do środka. Wnętrze było ciasne, ciemne, przesiąknięte zapachem smaru i prochu. Na podłodze leżały puste łuski, a na ścianach widniały ślady krwi. Tadeusz, pamiętaj, krzyknął Władysław z zewnątrz. Czterdzieści minut, ostatni patrol przeszedł dziesięć minut temu. Tadeusz skinął głową i zaczął pracę. Najpierw sprawdził silnik. Diesel V dwanaście, potężny, ale prosty w konstrukcji. Jeden z cylindrów był uszkodzony. Fragment pocisku przebił obudowę i zniszczył tłok. Gdyby miał więcej czasu, wymieniłby cały cylinder, ale teraz musiał improwizować. Wyjął spawarkę i zaczął naprawiać pęknięcie. Iskry leciały we wszystkie strony, oświetlając ciemne wnętrze czołgu. Pot spływał mu po czole, ale dłonie były stabilne, pewne. Każdy ruch był precyzyjny, wyćwiczony latami pracy. Dwadzieścia minut, zawołał Marek. Tadeusz dokończył spawanie i przeszedł do gąsienicy. Zerwane ogniwo leżało na ziemi kilka metrów dalej. Musiał je ponownie połączyć, ale bez dźwigu było to niemal niemożliwe. Czołg ważył tony, a gąsienica była ciężka jak szafa. Pomóżcie mi! Krzyknął. Wszyscy czterej mężczyźni zaczęli podważać gąsienicę drągami, próbując wyrównać uszkodzone ogniwo. Tadeusz pracował z zawrotną prędkością, wkładając nowy sworzeń i zabezpieczając go młotem. Dziesięć minut! Zawołał Władysław, głos pełen napięcia. Tadeusz wrócił do środka czołgu. Sprawdził paliwo, układ zapłonowy, chłodzenie. Wszystko wyglądało dobrze. Teraz przyszła najtrudniejsza część – uruchomienie silnika. Nacisnął starter. Silnik zakaszlał, ale nie zapalił. Dalej, dalej, mruczał pod nosem, próbując ponownie. Kolejny kaszel, nic. Pięć minut, Tadeusz, słyszę patrol, krzyknął Marek. Serce Tadeusza biło jak szalone. Sprawdził wtryskiwacze, pompę paliwową. Wszystko było w porządku, ale wtedy zauważył coś, czego nie widział wcześniej. Mały przewód hydrauliczny, prawie niewidoczny, był odłączony. Tutaj, wyszeptał, łącząc przewód z powrotem. Nacisnął starter po raz trzeci. Silnik zaryczał, potężny, głośny, wypełniając las dźwiękiem życia. Czołg drżał, jakby budził się ze snu. Mamy to! Krzyknął Tadeusz, wyskakując z włazu. Niemcy! Tam! Zawołał Władysław, wskazując na grupę żołnierzy wyłaniających się z lasu około stu metrów dalej. Uciekajcie, ja zajmę się czołgiem, krzyknął Tadeusz. Nie, nie wiesz, jak go prowadzić. Protest. Nauczę się.
Wszedł z powrotem do czołgu, zamknął właz i chwycił dźwignię kierowania. Nigdy nie prowadził czołgu, ale wiedział, jak działają przekładnie, jak działa napęd. To była tylko maszyna. Wielka, potężna, ale wciąż maszyna. Pociągnął lewą dźwignię, czołg skręcił w lewo. Pociągnął prawą, skręcił w prawo. Nacisnął pedał gazu i czołg ruszył do przodu, miażdżąc gałęzie i małe drzewa. Niemcy otworzyli ogień. Kule odbijały się od pancerza z metalicznym brzękiem. Tadeusz prowadził czołg przez las, omijając drzewa, przejeżdżając przez strumienie. Silnik ryknął. Gąsienice zgrzytały, ale trzymały. Po dziesięciu minutach dotarł do bezpiecznej strefy kontrolowanej przez sowieckie oddziały. Zatrzymał czołg, otworzył właz i wychylił się na zewnątrz. Jego dłonie trzęsły się, ale na twarzy malował się uśmiech. Zrobił to. W czterdzieści minut naprawił czołg, który według wszelkich logicznych szacunków wymagał godzin pracy, i przeżył. Trzy dni później Tadeusz wrócił do swojego warsztatu. Wieść o jego wyczynie rozeszła się szybko wśród podziemia. Ludzie szeptali o młodym mechaniku, który naprawił sowiecki czołg w rekordowym czasie, ocalając go przed Niemcami. Ale Tadeusz nie czuł się jak bohater. Czuł się zmęczony, przytłoczony ciężarem odpowiedzialności. Każda naprawa, każde zadanie było potencjalnie ostatnim. Każdy dzień mógł być dniem, w którym Niemcy odkryją jego działalność. Pewnego popołudnia do warsztatu wszedł nieznajomy mężczyzna. Był wysoki, barczysty, ubrany w brudny płaszcz. Miał twarz pooraną zmarszczkami i zimne, przenikliwe oczy. Tadeusz Kowalski? Zapytał z silnym rosyjskim akcentem. To zależy, kto pyta, odpowiedział Tadeusz ostrożnie. Jestem major Andrzej Sokolow, Armia Czerwona. Słyszałem o tym, co zrobiłeś z T trzydzieści cztery. Tadeusz poczuł dreszcz niepokoju. Sowieci byli równie niebezpieczni jak Niemcy, może nawet bardziej. Robiłem tylko to, co trzeba było zrobić. To więcej niż tylko naprawa, młody człowieku. Niemcy potrzebują sześciu godzin, by naprawić ich Tigera. Ty naprawiłeś T trzydzieści cztery w czterdzieści minut. Jak to możliwe? Tadeusz zastanowił się przez chwilę. T trzydzieści cztery jest prosty. Każda część jest zaprojektowana tak, by była łatwa do wymiany. Nie ma skomplikowanych systemów, nie ma zbędnych detali. To jest siła tego czołgu, prostota. Sokolow skinął głową, jakby rozumiał. Tiger jest potężny, ale skomplikowany. Każda naprawa wymaga specjalistów, specjalnych narzędzi, czasu. T trzydzieści cztery może naprawić każdy mechanik w polu bitwy. To jest prawdziwa przewaga. Dlaczego pan tu przyszedł? Zapytał Tadeusz. Potrzebujemy ludzi takich jak ty. Ludzi, którzy rozumieją maszyny, którzy mogą myśleć szybko pod presją. Wojna się skończy, ale będziemy potrzebować umiejętnych mechaników, by odbudować to wszystko.
Tadeusz spojrzał na swoje dłonie pokryte bliznami i smarem. Ja tylko chcę, żeby wojna się skończyła. Chcę znaleźć ojca. Chcę żyć normalnie. Sokolow położył ciężką dłoń na jego ramieniu. Wszyscy tego chcemy, młody człowieku, ale najpierw musimy przetrwać. Tamtego wieczoru Tadeusz siedział sam w warsztacie, obserwując zachód słońca przez zbitą szybę. Myślał o ojcu, o tym, gdzie może być, czy jeszcze żyje. Myślał o wszystkich ludziach, którym pomógł, o wszystkich maszynach, które naprawił. Nagle usłyszał stłumiony dźwięk z piwnicy. Zszedł ostrożnie po schodach i zobaczył kuriera, który wreszcie odzyskał przytomność. Gdzie? Gdzie ja jestem? Zapytał słabym głosem. W bezpiecznym miejscu, odpowiedział Tadeusz, podając mu wodę. Będziesz żył. Kurier wypił łapczywie, a następnie spojrzał na Tadeusza z wdzięcznością. Dziękuję, bez ciebie, Musti, byłbym martwy. To, co robię, to nie bohaterstwo, to tylko przetrwanie. Dla mnie to bohaterstwo. Tadeusz pomógł mu wstać i zaprowadził z powrotem na górę. W tym momencie zdał sobie sprawę, że jego rola w tej wojnie była większa niż myślał. Nie był żołnierzem, nie walczył na froncie. Ale jego umiejętności, jego zdolność do naprawy, do przywracania życia martwym maszynom, to była jego broń. Dwa tygodnie później Powstanie Warszawskie wybuchło z pełną siłą. Tadeusz pracował bez wytchnienia, naprawiając broń, pojazdy, wszystko, co podziemie mogło mu przynieść. Niemcy intensyfikowali swoje ataki, a każdy dzień przynosił nowe ofiary. Pewnego dnia, gdy naprawiał stary motocykl, usłyszał znajomy głos. Tadeuszu? Odwrócił się i zobaczył mężczyznę, którego nie widział od dwóch lat. Był chudy, słaby, ale jego oczy były takie same. Tato? Wyszeptał Tadeusz, nie wierząc własnym oczom. Jego ojciec, Józef Kowalski, stał w drzwiach warsztatu, wychudzony, ale żywy. Uciekł z obozu pracy podczas chaosu powstania. Tadeusz rzucił się w jego ramiona, łzy spływające po twarzy. Przez dwa lata myślał, że go stracił. Teraz, gdy trzymał go w objęciach, czuł, że wszystko, co przeszedł, miało sens. Słyszałem o tobie, powiedział Józef, jego głos pełen dumy. Słyszałem, że naprawiłeś czołg w czterdzieści minut. Nauczyłem cię dobrze. Nauczyłeś mnie wszystkiego, tato. Razem stali w warsztacie, otoczeni dźwiękami wojny, ale w tym momencie czuli pokój. Maszyny, które naprawiali, były świadkami ich historii. Historii przetrwania, odwagi i niezłomnej woli do życia. Wojna trwała jeszcze kilka miesięcy, ale Tadeusz i jego ojciec przetrwali. A legenda o młodym mechaniku, który naprawił T trzydzieści cztery w czterdzieści minut, gdy Niemcy potrzebowali sześciu godzin na Tigera, żyła długo po zakończeniu wojny. Przypomnienie, że czasem prostota jest największą siłą.